Cześć wszystkim, witam Was na tygodniowym przygotowaniu rynku złota. Zobaczmy się, co się działo na miesięcznym wykresie. W sumie bez zmian, mamy jedno interwałowania do góry. Przechodząc sobie na tygodniowy, tu mieliśmy wybicie z jednointerwałowania i powrót do góry. Więc nie, nie ma jednointerwałowania, nie potwierdza, tygodniowy nie potwierdza miesięcznego. Przechodząc na dzienny, w dziennym już w ogóle mamy trochę miszmasz, ze względu na to, że mieliśmy wcześniej cztery dni jednointerwałowania do dołu, teraz mamy trzy dni jednointerwałowania do góry, więc rynek moim zdaniem jest niepewny. Natomiast cały czas idziemy do góry. Natomiast już, już nie idzie to w ten sposób jak tutaj, że mieliśmy bardzo ładne ruchy, małą korektę i znowu, tylko tu już rynek jest moim zdaniem troszkę niepewny, natomiast dalej idziemy, idziemy do góry. Wybiliśmy tu te szczyty trzy tysiące dwieście, więc prawdopodobnie będziemy szli do góry, natomiast zobaczymy, co tu się wydarzy, czy będziemy mieli powrót. Jeżeli byśmy mieli tutaj powrót i wejście do tego zasięgu, więc bardzo możliwe odwiedzenie jeszcze tych dolnych. Jeżeli nie, to dalej lecimy do góry. To były dzienne. Przejdźmy sobie na trzydziestominutowy, na wykres T P O. Tylko tu się poprzełączam. Co mamy na T P O? Jeżeli chodzi o piątkową sesję, to w sumie mieliśmy rotację. I teraz tak, okres I jest tylko jeden tick poniżej open, więc to jest słaby punkt referencyjny. Więc tu mieliśmy jakąś sobie rotację. Wartość mamy wyższą, z luką, dość sporą nawet. Jeżeli sobie zobaczymy na czwartkowy dzień, to też mieliśmy słabe punkty referencyjne, nawet bardzo słabe punkty referencyjne, bo A, C mieliśmy na jednym poziomie i okres D był bardzo blisko A i C. Więc moim zdaniem to jest do odwiedzenia i do poprawienia. No i tu jeszcze mieliśmy też słaby okres, już nie pamiętam który, bo się odbili dokładnie od low z czwartego, także to też jest słaby punkt referencyjny. Natomiast te trzy luki trochę mnie niepokoją, ze względu, że no, jeżeli jest luka, to teoretycznie jest silny rynek, natomiast złoto też lubi pokrywać te luki, więc zobaczymy, co się wydarzy. A tu są aż trzy luki po sobie, Mamy pierwszą, mamy drugą i tu jest trzecia luka. Więc te trzy dni bardzo mocno, trzy ostatnie dni, środa, czwartek i piątek bardzo mocno do góry poszły na overnightie. Więc zobaczymy, co dzisiaj przyniesie rynek. W tym momencie, sekundkę zobaczę, co tu się dzieje. Nie chce mi się załadować. A, no, przez przypadek usunąłem. No dobra, nieważne. Sekundkę. Tu mi się chyba wskaźnik trochę rozjechał. Pozmieniamy sobie. Chwilę, chwilę. Dobra. Czyli overnight mamy zrównoważony, bo handlujemy gdzieś tutaj w pomiędzy settla. Eee, Tu handlujemy w, po, w obrębie settla gdzieś, więc overnight jest zrównoważony. Zobaczymy, jak, jak nam się rynek otworzy i jak będzie przebiegała sesja na ten moment. Eee, Jeszcze mamy trochę czasu. Natomiast zobaczymy, gdzie się otworzy. Jeżeli otworzymy się w zasięgu dnia poprzedniego, może być rotacja najbardziej prawdopodobna. I oczywiście będziemy obserwować szczyty, czy będzie wybicie i kontynuacja, czy powrót i próba przetestowania dołków. Jeżeli wybijemy dołem, to to samo. Jeżeli wybijemy te dołki, zobaczymy, czy będzie kontynuacja, czy będzie szybszy ruch i powrót do zasięgu, do zamknięcia luki, do próby zamknięcia luki, czy nie. Jeżeli będziemy wybijać low i powrót, także druga mańka. Więc standardowe zagrania, praktycznie nic tu nie ma, nie ma nowego. Natomiast moim zdaniem ten rynek już jest zrównoważony, już nie, nie, nie pędzi tak mocno do góry. Był bardzo zjazd na dziennym w dół, potem mocny zjazd, mocny wjazd do góry. Także już nie ma takiej pewności moim zdaniem na rynku. Dodatkowo te mamy słabe punkty referencyjne. Natomiast jeżeli na shorty, to jeszcze bym uważał z tego względu, że jednak mamy na miesięcznym cały czas do góry.
Tygodniówkę już mamy, nie mamy jedno interwałowania, jest przerwany, więc to nasz short trochę, trochę polepsza. Tygodniowy, dzienny też tutaj na dziennym mamy trzy dni znowu jedno interwałowania do góry, więc, więc tu też ostrożnie, jeżeli chodzi o shorty. Natomiast zobaczymy, jak będzie się tam sesja przebiegała. Musi ona po prostu obserwować na bieżąco, co się będzie działo. Także tyle z mojej strony. W sumie wszystko standardowo. Zagrania cały czas standardowe. Także zobaczymy, czy, czy ten rynek będzie próbował tutaj dobić się do tej równowagi, czy wręcz przeciwnie, zrobi korektę i, i poszybuje do góry. Także obserwować i handlować to, co widzimy. Dzięki wielkie, do usłyszenia.